Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Nowa Yamaha Super Ténéré to prawdziwe bydle. Liczby mówią same za siebie. dwieście sześćdziesiąt kilogramów masy, sto dziesięć koni. W skrócie, już na dwójce można stracić prawo jazdy za prędkość. Tenere to wymagający motocykl dla wymagających. Gadać o tej maszynie można przez godzinę, a i tak nie zdążylibyśmy powiedzieć wszystkiego. Super Ténéré to dla wielu ikona motocykla gotowego na wszystko. Azymut, jaki obierzesz, zależy wyłącznie od twojej wyobraźni i opon, jakie masz na tych potężnych, szprychowych kołach. My dostaliśmy testówkę na szosówkach, które absolutnie nie nadają się w teren. Masa plus nieutwardzone podłoże to gotowa katastrofa. Dlatego podczas naszego obcowania z tym sprzętem jeździliśmy głównie po Warszawie i okolicach. Yamaha Super Ténéré nie jest sprzętem idealnym na miasto. Rozmiary i waga sprzętu sprawia, że jazda w korku wymaga sporo wysiłku. To zdecydowanie motocykl przeznaczony do uprawiania turystyki i delektowania się każdym kilometrem. Wskazuje na to również wyposażenie. Lista jest bardzo długa, mnóstwo tutaj elektroniki. Możecie być zaskoczeni obecnością tempomatu albo elektronicznie regulowaną charakterystyką zawieszenia. W Tenerze możecie też bez problemu zmieniać wysokość prześwitu i twardość sprężyn. Nie trzeba też wspominać o A B S-ie i kontroli trakcji, która w przypadku studziesięciokonnego silnika jest wręcz konieczna podczas jazdy w terenie albo po mokrym asfalcie. Jest możliwość zmiany trybów pracy tego elektronicznego anioła stróża za pomocą przycisku na desce rozdzielczej. Kokpit to zupełnie oddzielny rozdział. Yamaha wyposażyła Ténéré w elektroniczne przyrządy wraz z komputerem pokładowym. Za jego pomocą mamy dostęp nie tylko do konfiguracji maszyny, ale także do takich danych jak zasięg czy spalanie. Mówiąc o apetycie na paliwo, to można być nieco zaskoczonym. Średnie spalanie podczas testu wyniosło pięć i osiem dziesiątych litra na stówę. Jednak większość kilometrów pokonywaliśmy raczej spokojnie, z pełnym respektem wobec motocykla. Co nie znaczy, że nie korzystaliśmy z niesamowitej mocy tej jednostki, nie sprintowaliśmy od zera do setki. Czas, jaki wykręciliśmy, to trzy i siedem dziesiątych sekundy. Swoją drogą trzeba mieć sporo siły w rękach, aby utrzymać siebie i motocykl w pionie. Silnik o mocy stu dziesięciu koni krzesanych z dwóch garów jest wręcz niesamowity i bardzo chętnie wkręca się na obroty, przekazując całą siłę na wał napędowy. Tym bardziej, jeśli wybierzemy tryb sport, który uwalnia nas z kagańca i sprawia, że jednostka chętniej reaguje na ruchy manetką. Przy tym możecie słuchać pięknej melodii emitowanej przez niepozorny wydech, który wdzięcznie kaszle przy schodzeniu z obrotów. Yamaha Super Ténéré prowadzi się wręcz bajecznie. Ogromna doza komfortu i nisko osadzony środek ciężkości sprawia, że płyniemy po asfalcie. Można odpalić tempomat i bez problemu pokonać pół Europy z przerwami na tankowanie co pięćset sześćset kilometrów. Nie ma co ukrywać, ten motocykl jest stworzony do odkrywania świata bez względu na to, po czym jeździmy. To konstrukcja nieśmiertelna i gotowa na wszystko, co rajdowi kierowcy udowodnili nieraz. Jeśli myślisz o zakupie dużej Tenery, aby jeździć nią wyłącznie po zatłoczonym mieście, to, to zdecyduj się na coś mniejszego. Gabaryty i masa dwieście sześćdziesiąt kilogramów robi swoje. Latanie pomiędzy samochodami wymaga sporo umiejętności i wyczucia sprzętu. Jazda w korku najzwyczajniej w świecie może być po prostu męcząca. Z kolei jeśli szukasz bezkompromisowego partnera, który zawiezie cię dosłownie wszędzie, to już wiesz, na co można wydać skromne pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.